Projekt innowacyjny Kalkulator Kosztów Zaniechania to nowy sposób na prowadzenie nowoczesnej i aktywnej polityki społecznej. Skierowany jest do przedstawicieli władz samorządów gminnych i powiatowych, pracowników instytucji pomocy społecznej oraz ludzi potrzebujących wsparcia w powrocie do samodzielności. W polityce społecznej najważniejsze są profilaktyka i aktywizacja osób wykluczonych społecznie. Działania interwencyjne muszą być ostatecznością. Dlatego czas na zmiany w sztuce pomagania.
Czy inwestycje w pomaganie są inwestycją w ludzi?
Jak najbardziej. Z tym, że wiadomo, w różny sposób ta pomoc na pewno musi wyglądać, że to nie jest prosty datek, to nie rozwiązuje sytuacji. Ta pomoc właśnie musi, no, no musi być odpowiednia.
Kto płaci za pomaganie osobom ubogim?
W tej chwili? No jakaś tam opieka społeczna, ale pewnie niewiele, to nie jest jakiś tam ten socjal bardzo rozbudowany. No, po, pomoc społeczna przede wszystkim.
Czy nas wszystkich kosztuje pomaganie osobom ubogim?
Musi nas kosztować, myślę, że to musi. Nie może być tak na przykład jak myślę, że jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest każdy sobie. Musimy płacić <laughs> chyba no jednak, no bo po prostu no nie wszystkim się udaje.
Wyszków to prawie dwudziestosiedmiotysięczne miasto na północy Mazowsza. Jednym z największych problemów społecznych występujących tutaj to ciągle rosnąca liczba niepełnosprawnych. Innymi problemami są alkoholizm i niewydolność wychowawcza rodziców. I to nie wszystko, z czym muszą uporać się samorządowcy i pracownicy pomocy społecznej.
Nie ma rodzin z jednym problemem. Zazwyczaj kumulują się, bezrobocie powoduje problem uzależnień, uzależnienia warunkują problemy związane z problemami wychowawczymi, nawarstwiają się, rodzą jedne, drugie i, i te sytuacje problemowe w rodzinach bardzo mocno się zapętlają, są trudne do rozwiązania.
Dzisiaj gmina wydaje dużo na pomoc społeczną, bardzo dużo. Tylko na taki ośrodek to jest ponad pięć milionów. To jest duża kwota. Więc co zrobić, żeby za pięć lat przynajmniej trzydzieści do czterdziestu procent mniej?
Dlatego potrzebne jest nowe spojrzenie. Ma w tym pomóc innowacyjny projekt na Mazowszu, model kalkulatora kosztów zaniechania.
Opłaca się podejmować działania na wczesnym stadium problemu, dlatego że te koszty są zawsze mniejsze. Zaniedbanie pewnych elementów powoduje rozwój problemu i rodzi to coraz większe koszty działań takich już potem interwencyjnych. Zawsze mniejsze są koszty działań prewencyjnych, wspierających, aktywizujących niż koszty działań interwencyjnych.
To, co nas zainteresowało w idei narzędzia, jakim jest kalkulator kosztów zaniechania, to możliwość pokazania ta, na takim narzędziu informatycznym właśnie decydentom, radnym miejskim, władzom miasta, że wyższe koszty położone na pierwszym etapie problemowym dadzą efekt w późniejszym, być może trochę odroczonym terminie.
Mamy nadzieję, że do tego doprowadzimy, że będzie mniej tych osób wykluczonych, mniej tych, mówiąc takim naszym prostym językiem, rodzin patologicznych, rodzin niewydolnych wychowawczo. Dzisiaj po to wprowadzamy kalkulator, po to liczymy koszty, żeby sytuacja się poprawiła.
Przykładem inwestycji społecznej w człowieka jest jedna z naszych klientek, pani Ewa, która, której sytuacja życiowa spowodowała, że musiała szukać pomocy.
Pani Ewa wychowywała się sama w rodzinie, gdzie ojciec był alkoholikiem. Pobyt w domu dziecka, dwa nieudane małżeństwa, sześcioro dzieci. Przez wiele lat dawała radę, pracowała. Dobrze jej szło do czasu.
Przyszedł ten moment krytyczny, w którym ja już sobie po prostu miałam wszystkiego dość. Yy, miałam już dość tego życia, tego, tej pracy, tej, yy, no w ogóle wszystkiego. I zaczęłam sobie yy, żyć luzacko. Zaczęłam popijać, tylko nie wiedziałam, że ja się uzależnię, <laughs> bo tego nikt nie może przewidzieć, tak? Wstawam któregoś dnia, to było dwudziestego czwartego grudzień, te moje dzieci y, leżały wszystkie w opakowaniach, <laughs> dosłownie, w kurtkach, w butach, spały jeden przy drugim, y, cała szóstka i ja pomiędzy nimi. I zimno, nic nie przyszykowane. I wpłynęła nam jakaś fala i powiedziałam już nigdy więcej, nie? Każde święt, moje święta, każde jedne były trzeźwe.
Ale tylko w święta. Poza tym problem narastał, aż doszło do tego, że kurator sądowy odebrał jej najmłodszego syna Adasia. Reszta dzieci była już dorosła.
Pamiętam go w tej tapetce takiej, naciągnął sobie na uszy, spojrzał się i powiedział, że niedługo <laughs> wróci. A mówię, Adaś, to jest mały upadek mamy. Mama na pewno, kurde, muszę <laughs> przestać. Bo... Mówię, to jest na pewno mały upadek mamy i na pewno będzie um, dobrze. Nigdy nie przyznawałam do tego się, że ja jestem uzależniona, że ja jestem, że już ma na mnie wpływ alkohol w ten sposób, że ja już sobie z tym nie mogę dać rady. Inni to zauważali, prawda? Bardzo aktywnie uczestniczą panie środowiskowe w moim środowisku.
Więc w pewnym momencie zostałam zauważona i ja.
Detoks, pobyt w szpitalu i terapia, a przede wszystkim wsparcie pracowników socjalnych.
W związku z sytuacją życiową, rodzinną pani Ewy należało wesprzeć ją w wielu obszarach, między innymi wsparciem asystenta rodziny, między innymi wsparciem psychologicznym. Zaproponowano pani Ewie udział w, w szkole dla rodziców, żeby umocnić jej funkcje opiekuńczo-wychowawcze w stosunku do dzieci. Miała spotkania z doradcą finansowym, aby dobrze gospodarować swoim budżetem. Uczestniczyła w wydarzeniach integrujących w ramach projektu.
Żeby podjąć taką decyzję, to naprawdę trzeba w sobie mieć dużo wiary przede wszystkim i bardzo dużo, bardzo dużą pomoc z zewnątrz. Nie odpuszczały mi tu dziewczyny. Bardzo jestem zadowolona z tego powodu właśnie, że mi nie odpuściły. One powiedziały, że ja jestem silna, że dam sobie radę.
I jesteśmy przekonani, że lepiej zadziałać wcześniej, ponieść trochę większe koszty, nie zaniedbać żadnego z elementów problemowych w rodzinie czy w osobie, po to, żeby bardziej skutecznie pomagać.
Na przykładzie dzisiaj pomagamy rodzinom niewydolnym wychowawczo, wprowadzając asystentów, pracowników socjalnych. Dosyć dużo godzin ci pracownicy poświęcają, co za tym idzie sporo pieniędzy. Natomiast mamy nadzieję, że te rodziny za parę lat nie będą potrzebowały pomocy, a problem nie będzie narastał. Mamy nadzieję, że ich rodziny, ich dzieci nauczą się żyć zgodnie z pewnymi normami, zasadami. Będzie efekt.
Pani Ewa nie pije już kilka miesięcy, ale nadal pracuje nad sobą. Wierzy, że niebawem odzyska syna.
Wszystko to, co się zadziało we mnie, to jest to, że ja kocham ludzi, kocham swoje życie na nowo i nieważne, czy ja miałam kłopoty takie, czy inne, ważne jest to, co ja dzisiaj robię.
Kalkulator kosztów zaniechania to innowacyjny projekt składający się z sześciu narzędzi. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o kalkulatorze społecznym.
Kalkulator społeczny jest jednym z narzędzi informatycznych, również dostępnych w internecie, które ułatwia oszacowanie kosztów zaniechania pomocy dla określonej grupy osób. Koszty te są liczone w perspektywie siedmiu lat, w związku z tym ułatwiają i to mają na celu, mają ułatwić podejmowanie decyzji dzisiaj, których skutki tych decyzji będą obserwowane w kolejnych latach. Jest to narzędzie, które po raz pierwszy dostarcza argumentów do dyskusji finansowych w odniesieniu do działań społecznych, które są przecież bardzo trudno wymierne i bardzo trudne do opisania.
Na początku musieliśmy dokonać pewnej teoretycznej oceny następstw różnego rodzaju zaniechań w przypadku dziesięciu problemów, jakimi się zajmowaliśmy. Te następstwa mają charakter i społeczny, i ekonomiczny, i wiążą się z jednostką, i funkcjonowaniem rodziny, i do całej społeczności. Mają wymiar y, ekonomiczny w aspekcie w rozumieniu bezrobocia, ale mają także wymiar zdrowotny, społeczny, prowadzą w końcu do wykluczenia społecznego. A zatem próbowaliśmy ująć to wszystko, określić prawdopodobieństwa, z jakim na przestrzeni kolejnych lat może dojść do tych wydarzeń, mając świadomość tego, że nie zawsze mamy do czynienia tylko i wyłącznie z pogorszeniem sytuacji.
Kalkulator społeczny umożliwia przygotowanie szacunków dla wybranych problemów społecznych, takich jak na przykład bezrobocie, niepełnosprawność czy bezdomność.
A zatem postaraliśmy się oszacować, w jakim przypadku, w jakiej wielkości przypadków może dojść do pogorszenia sytuacji, a potem tym różnym konsekwencjom przypisywaliśmy odpowiednie koszty związane ze świadczeniami, jakie trzeba ustalić. To pozwoliło nam na stworzenie takiej matrycy, w której mamy ujęte wszystkie podstawowe świadczenia, które są udzielane i najczęściej stosowane świadczenia, które mają charakter fakultatywny. I tak naprawdę kalkulator jednocześnie powinien skłaniać jego użytkowników do tego, żeby wyjść poza ten standardowy zakres świadczeń fakultatywnych, żeby szukać czegoś innego, co będzie jeszcze bardziej efektywne.
W kalkulatorze społecznym jednostką miary jest stopień samodzielności. I najwięcej pracy nam zajęło określenie tego stopnia niesamodzielności albo samodzielności, zależnie od występowania problemów społecznych. Ta samodzielność zależy od tego, czy sami sobie radzimy z problemami społecznymi, czy wymagamy lek- krótkiej informacji, jakiegoś wsparcia jednorazowego, czy wymagamy szerokiego programu, który pomoże nam wyjść z niesamodzielności, albo też zastanawiamy się nad tym, czy w tej niesamodzielności, nawet pogłębionej w domu pomocy, w domu dziecka, też możemy być samodzielni.
W następnym odcinku programu opowiemy o dyfuzorze innowacji społecznych. Kalkulator kosztów zaniechania, wprowadzenie innowacyjnych rozwiązań na Mazowszu w zakresie polityki społecznej w obszarze analizy kosztów braku podejmowania działań aktywizująco-wspierających. Projekt innowacyjny systemowy współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego, Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Projekt partnerski realizowany przez Lidera Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej, jednostkę samorządu województwa mazowieckiego wraz z partnerami Szkołą Główną Handlową w Warszawie i Stowarzyszeniem Radomskie Centrum Przedsiębiorczości.